Cześć. I witaj na tej potężnej modlitwie uzdrawiającej. Proszę Cię tylko, abyś dołączył do mnie jednomyślnie, gdy się modlimy do naszego Ojca Niebieskiego również. Kontynuuj medytację nad tą modlitwą, odtwarzaj i słuchaj tej modlitwy raz po raz i pozwól, aby Słowo Boże dotyczące tej modlitwy dotarło głęboko do Twojego ducha. Zanim zaczniemy się modlić, zapisz się i włącz powiadomienia, aby dołączyć do naszej społeczności modlących się dzieci Boże. Teraz pomódlmy się. Boże, znasz mnie tak dobrze. Ty mnie stworzyłeś. Ty wiesz, ile mam włosów na głowie. I nawet znasz myśli, które zrodziły się w moim sercu, zanim je wypowiedziałem. Kazałeś nam przyjść do Ciebie i prosić o każdą życiową potrzebę. Ty jesteś Jehową Rafą, Bogiem, który uzdrawia. I Ty masz ostatnie słowo co do mojego przeznaczenia, liczby lat, które przeżyję i będziesz Ci służyć na ziemi. Przychodzę do Ciebie dzisiaj jako Twoje dziecko. Pragnę usłyszeć od Ciebie i proszę o Twoje boskie uzdrowienie. Jest tak wiele, czego nie rozumiem w życiu, ale wiem, że jednym dotknięciem, jednym słowem możesz mnie uzdrowić. Proszę, przebacz mi moje grzechy. Oczyść mnie z mojej nieprawości i rozpocznij swoje uzdrawianie od wewnątrz na zewnątrz. Nie zawsze wiem, jaka jest Twoja wola, Panie, zwłaszcza w takich czasach jak teraz, kiedy rozpaczliwie szukam Twojego oblicza. Ofiarowuję Ci żadnych obietnic, żadnych targów, żadnych umów do wymiany. Dla mojego zdrowia po prostu kłaniam się przed Tobą, by powiedzieć Ci o pragnieniu mojego serca, że chcę spędzić jak najwięcej lat, jak tylko mogę, kochając Cię tutaj, kochając innych i pragnąc stać się bardziej podobnym do Ciebie. Jakkolwiek zdecydujesz się to osiągnąć, zależy od Ciebie. I dla mnie jest to w porządku, jeśli korzystasz z usług lekarzy, aby leczyć. Daj im mądrość, aby wiedzieli, co robić. Niezależnie od tego, jak to osiągniesz. Uzdrowienie.
które dajesz, jest zawsze cudowne i zasługujesz na nie. Wierzę w całą chwałę, masz moc uzdrawiania. Pokazałeś to na ziemi i nadal uzdrawiasz w cudowny sposób. Dzisiaj, nawet gdy moja wiara jest słaba, mówisz, to wystarczy, a moja miłość do Ciebie jest silna i już Cię znam. Trzymaj moje serce i życie w swoich rękach. To od Ciebie zależy. Jeśli mogę przynieść Ci więcej chwały poprzez uzdrowienie, to o to proszę, bo tego pragnę. Jak cudownie móc Cię czcić bez skazy i być całkowicie uzdrowionym. Pokaż innym swoją uzdrawiającą moc, aby oni również mogli zostać uzdrowieni i chodzić w pełni w drogocennym imieniu Jezusa. Amen.